Mam piękną pogodę, tylko to niestety klima coś nad głową moją wisi, ale chcieliśmy Ci złożyć wszystkiego najlepszego w ogóle z okazji urodzin, tak?
Które są dzień po okleja urodzina, wszystkiego Naj, naj,
Urodzin. Naprawdę? To jestem ja oklej właśnie. Ja mam dwunastego maja.
O nie, pełno wszystkiego najlepszego.
Agnieszka i Paulina z tej strony. Wiemy od twojego kolegi, że masz dziesiątego maja urodziny, czy jesteś pod znaku byczka. Charakterek masz, niezapomniany pewnie. No i wszystkiego najlepszego tego dnia życzymy Ci. Buziaczki i w ogóle szczęścia, żeby Ci się powodziło w życiu. Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Tylko krzyżaków! Hej! Babci ładne!
Głośno.
Wszystkiego najlepszego dla Ewy.
No i wszystkiego najlepszego jeszcze poproszę.
Proszę, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, Ewo.
Ewa, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, Ewo.
Wszystkiego najlepszego, Ewa. Już?
Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Trzymaj, Ewa, słuchaj. Wszystkiego najlepszego. No.
Uwaga!
Jeszcze się, no. No i wszystkiego najlepszego, Ewa. Tak?
Wszystkiego najlepszego, Ewo.
Wszystkiego najlepszego, Ewa!
Wszystkiego najlepszego, Ewo.
Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Głośniej!
Wszystkiego no razem. Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Cześć, Ewa, wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, Ewo.
Zdrówka, szczęścia, radości, uśmiechu, miłości.
Wszystkiego najlepszego, Ewo.
Wszystkiego najlepszego, Ewa. Wszystkiego najlepszego, Ewo. Ewa?
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Możesz jechać.
Wszystkiego najlepszego, Ewo droga. Najlepszego toruńskiego.
Wszystkiego najlepszego, Ewa. Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Wszystkiego najlepszego, Ewo.
Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Wszystkiego najlepszego,
Ewo.
<laughs> Dobra, dzięki wielkie.
سنة حلوة إيفا، francusko bon anniversaire Ewa, po polsku najlepsze, wszystkiego najlepszego Ewa, po angielskiego happy birthday Ewa, po barbaryjsku Ewa.
Wszystkiego najlepszego, Ewie.
Wszystkiego najlepszego Pani Ewo, zdrowia, szczęścia i słodyczy Pan Sebastian życzy, a ja wielki przewodnik, zabytkowy przewodnik, pięćdziesiąt lat jestem przewodnikiem, też Pani życzę. Naj, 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 naj. Niech się wszystkie marzenia spełnią.
Wszystkiego najlepszego, Ewa.
Jeszcze nie. Nie, dopiero pokazałem trzy. Jest trzy, dwa, uwaga, trzy, dwa.
Wszystkiego najlepszego, Ewa!
No już można. No, może pani mówić.
Aha, teraz?
No, no.
Urodzin wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkich słonecznych dni. No i pieniędzy.
Wszystkiego najlepszego dla kochanej Ewy.
No, trzy, No, siad, siedź, siedź, siedź.
No.
Joka, siad, siad.
Nie udało się.
No i cztery.
Trzy,
Wszystkiego najlepszego, Ewa. Hał, hał.
Chciałem powiedzieć szeleczka, ale nie wyszło.
Szeleczka. No Jokusia, dlaczego nie powiedziesz jeszcze? Joka, Joka, a powiedz placek. Joka, Joka, tak?
Powiedz. Wszystkiego najlepszego, Ewo. Powiedz. A pan będzie wiedział, kiedy, w którym momencie?
Oj, Patryk.
No, no, no.
Ja nie mówiłem.
No powiedz. Ale to powiem, że jesteś niemą. Ale głośno. Jeszcze?
Wszystkiego najlepszego, Ewa. W urodziny. Czekaj, muszę się przeczuć, nie. Wszystkiego najlepszego, Ewa. Już? Poczekaj, jeszcze raz, nie może być już. Musisz.
Ale ja nie
Tak, tak, tak.
Stop, szater!
Co to szater? Co włączyłaś?
Nie, no leci czas przecież, kurwa.